Cześć dziewczyny, Agnieszka Jelonkiewicz. W kolejnym e, odcinku albo w naszym kolejnym spotkaniu witam Was znowu bardzo serdecznie. Kontynuujemy temat e, ikon stylu i e, elegancji. Będziemy dzisiaj wspólnie zastanawiały się, czym jest elegancja, ale zacznę właśnie od tych bardzo znanych dwudziestowiecznych ikon stylu, które widzicie za mną na ekranie. Ja za chwilkę się usuwam, żebyście widziały obraz i będę kontynuowała. Pierwsza Audrey Hepburn, aktorka, modelka, działaczka humanitarna, bardzo mądra kobieta. Jej kreacja w Śniadaniu u Tiffany'ego, czyli tej najsłynniejszym filmie, w którym zagrała, jest najbardziej, jedną z najbardziej znanych i słynnych ról w historii w ogóle kina amerykańskiego. Kreację dla niej projektował Hubert Givenchy, też bardzo znany dwudziestowieczny projektant. Jej styl był bardzo dziewczęcy, popularna była w latach pięćdziesiątych, w tych samych latach, w których popularna była Marilyn Monroe, ale proszę zobaczyć, że mamy tutaj dwa oddzielne zupełnie bieguny, bo Marilyn Monroe była taka bardzo zmysłowa, sensualna, natomiast Audrey Hepburn była bardzo mm, dziewczęca, taka młodzieńcza i za chwilę to będę e, pokazywała. Zobaczcie, e, proszę. Oto właśnie Audrey Hepburn, widać osoba bardzo drobniutka, bardzo filigranowa, miała bardzo szczuplutką talię, bardzo często w talii przewiązywała się tylko zwykłą apaszką, bo taka była szczuplutka. Ja tu w, w trakcie opowiadania o tych ikonach stylu będę pokazywała Wam właśnie te kreacje. Zebrałam takie od największej gali, właśnie ta suknia balowa, którą widać po lewej stronie, po taki strój codzienny, który widać po prawej stronie. Dlaczego tak zrobiłam? Ano, zrobiłam tak dlatego, bo często słyszę, że ach, ikony stylu, osoby sławne, zamożne, stać je było na e, najpiękniejsze kreacje od najlepszych projektantów, na super fotografów, dlatego wyglądały tak dobrze. A tak jak wspominałam w poprzednim odcinku, ja walczę z całego serca z tym, że elegancja niekoniecznie musi się wiązać z markowym e, mm, ubraniem czy z dużym portfelem, z dużą zasobnością portfela. Zobaczcie, że elegancja to jednak jest coś więcej, bo tutaj mamy suknia balowa, faktycznie przepiękna, zdjęcie bardzo ładne, ale po prawej stronie mamy Audrey Hepburn ubraną w zwykłą e, taką sukienkę z golfem, czarne rajstopy i ona nadal wygląda przepięknie. E, podobnie tutaj, proszę zobaczyć, to są zwykłe ubrania codzienne.
Biała bluzka ze spodniami i kapeluszem, potem mamy piękną czarną garsonkę również z jakimś nakryciem głowy i po prawej znowu golf i leginsy. I zwróćcie też uwagę, że te stroje do dzisiaj są aktualne, mimo że były noszone w dwudziestym wieku, czyli już po, można powiedzieć w poprzednim stuleciu. One są cały czas aktualne i właściwie ta tajemnica tkwi w ich prostocie. Kolejną ikoną stylu bardzo znaną jest Jacqueline Kennedy, właśnie żona Fitzgeralda Kennedy'ego, a później magnata finansowego Aristotelesa Onassisa. Tu ona była ikoną mody lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, ale powiem też, że jej styl również cechowała prostota. Tutaj mamy akurat zebrane ilustracje w takich eleganckich kreacjach, bo są to i suknie balowe, tak jak widać po prawej stronie, i strój koktajlowy, to jest właśnie ten taki lekko łososiowy, i sukienka dzienna. Ale popatrzmy tutaj, w takich strojach codziennych również nadal Jacqueline Kennedy pozostaje bardzo elegancką. Nawet choćby w tym stroju, gdzie są rybaczki i zwykły podkoszulek oraz znak rozpoznawczy okulary, czy w tym stroju, gdzie mamy zwykłą lnianą spódnicę i czarną koszulową bluzkę, nadal ona wygląda elegancko. Jednocześnie każdy z tych strojów, tak jak wspominałam, jest aktualny w sensie takim, że można byłoby go do dzisiaj ubrać i wyglądać w tym dobrze. Kolejną ikoną stylu dwudziestego wieku była Grace Kelly. Ja już opowiadałam o niej, mówiłam, że była ona żoną księcia Rainiera trzeciego, czyli właściwie ta księżna Monako. Także ikona stylu. Każda z tych kobiet docierała do zwykłych śmiertelniczek poprzez kino, poprzez prasę, która w tamtych czasach umieszczała ich zdjęcia, dlatego ten styl był tak bardzo popularny i docierał do takiej ilości odbiorców. Proszę zwrócić uwagę, tu mamy Grace Kelly również w tych kreacjach przepięknych, balowych. Tam jest bardzo kultowe zdjęcie, gdzie Grace Kelly jest w takiej charakterystycznej, rozkloszowanej sukience, to jest charakterystyczna moda dla lat pięćdziesiątych, ale to zdjęcie jest dlatego takie sławne, ponieważ ona przykrywa malutki ciążowy brzuszek przed paparazzi torebką Hermesa, która na jej cześć została nazwana właśnie, ten model nazwany został Kelly. Ale to o torebkach również będziemy miały kolejne spotkanie. Będę opowiadała o nich i, i, i do tego jeszcze tematu wrócę. Czyli mamy tutaj Grace Kelly właśnie w tych kreacjach bardzo eleganckich. Natomiast Proszę zwrócić uwagę, że na tych ilustracjach, na tych zdjęciach mamy Grace Kelly, która jest w zwykłych kostiumach oraz tutaj mamy spodnie z bluzką, a tu mamy zupełny strój sportowy, gdzie jest to bluza z kapturem, zwykłe spodnie i espadryle. I, czy, i, i właśnie do czego zmierzam? W tym zwykłym stroju ona nadal wygląda elegancko, czyli nawet w sportowym ubraniu jest po prostu piękna. W każdym z tych zestawów jest elegancka i każdy ten z zestawów pozostaje do dzisiaj aktualnym. Także gdybyśmy się chcieli tak naprawdę zastanowić, czym jest ta elegancja, to nie należałoby jej wiązać ani właśnie z aktualną modą, ani właśnie z tymi markowymi ubraniami, bo to nie dodaje wcale elegancji. To też jest pewien na pewno sposób bycia. No a teraz wróćmy do aktualnych wzorców elegancji, a mianowicie rozpoznajecie Kate Middleton tutaj też akurat występuje w, w samych sukienkach, a po środku ten czerwony to jest płaszczyk. I tutaj też zobaczmy, że e, każda z tych sukienek będzie odpowiednia oczywiście na, e, róż-, na, na każdą, na jakąś okazję, ale też zwróćmy uwagę, że tutaj generalnie jest pewna prostota. Czyli gdybyśmy chciały się zastanowić, czym jest elegancja, to przypuszczam, że przede wszystkim musiałobyśmy sobie odpowiedzieć, że to jest prostota, to jest harmonia w naszym wizerunku, to jest strój dopasowany do osobowości, do, do sylwetki. I jest to też pewnego rodzaju umiar. Powiedziałabym, że jest to bardziej sztuka rezygnacji niż dekoracji, czyli nie mamy nadmiaru ozdób, tutaj nic nie błyszczy, tutaj nic nie szokuje, nie ma właśnie epatowania erotyką, bo absolutnie to jest niepotrzebne, to jest przeciwny biegun elegancji. Co jeszcze można byłoby powiedzieć o elegancji? Generalnie zostałabym przy tej definicji, że to jest pewnego rodzaju harmonia. I dodałabym jeszcze na koniec jeszcze jedną rzecz, mianowicie, że współczesny świat wcale tej elegancji nie propaguje. Mamy czasy, w których niestety media odgrywają największą rolę, a w mediach najszybciej obecnie sprzedaje się skandal i właściwie sztuki ubierania nie ma, tylko jest sztuka rozbierania się. I ponieważ ten skandal jest też najbardziej nośny i jest taką Drogą najszybszą do zdobycia popularności, to niestety właśnie takie obrazki oglądamy. Mamy też epokę właśnie tak zwanych celebrytów, których bardzo chętnie się podgląda, ogląda, o których się opowiada z zapartym tchem w różnych telewizjach śniadaniowych. No i to nie ma nic wspólnego niestety z propagowaniem elegancji, bo elegancja jest raczej cicha i w, w takich czasach, w czasach show biznesu czy w środowisku show biznesu jest niepopularna i niezauważalna. No ale my tą drogą nie będziemy podążać. Ja